Wiem, że w tych wstępach bardzo często rzucam jakimś durnym sucharem albo wynajduję jakiś paradoks, ale tym razem serio, słuchajcie, jak ponad dziesięć lat temu oglądałem oryginalnego Hellboya del Toro, dziesięć, z piętnaście lat temu, no kiedy to wyszło, chyba w dwa tysiące czwartym, i pamiętam dokładnie, jak miałem myśl, siedząc po prostu obok książek Sapkowskiego, na których się wychowałem, że ale fajnie by było w takiej jakości kinowej zobaczyć Wiedźmina. A teraz w roku dwa tysiące dziewiętnastym najprawdopodobniej będę oglądał Wiedźmina i mówił, fajnie byłoby w takiej jakości zobaczyć Hellboya. Hellboy. To remake, czy tam w ogóle reboot filmów o naszym czerwonym komiksowym diabelskim superbohaterze, jeśli można go tak nazwać, tym razem w reżyserii Neila Marshalla, który opowiada nam historię Hellboya walczącego z demonicznym złem, na którego czele widzimy Nimue, królową krwi graną przez Milę Jovovich. No dobra, jadąc do kina postawiłem taką tezę, że w tej branży najgorsze są filmy średnie, że lepiej jest uderzyć w arcydzieło, a nawet arcygniota, żeby to było coś, co wywoła emocje, nawet jak będzie słabe. Dlatego jechałem do kina całkiem podniecony, ponieważ Hellboy, no przynajmniej wtedy, ale teraz jest podobnie, ma, miał ledwo ponad dziesięć procent na Rotten Tomatoes ze średnią od krytyków trzy i pół na dziesięć. Pff, po prostu, ale się wbili. Jeszcze w miesiącu Shazama, Infinity War i tak dalej, no po prostu, czy ci ludzie zrobili w ogóle cokolwiek dobrze a propos tego filmu? Przecież to jak jakiś sabotaż po prostu, no. No ale w każdym razie stwierdziłem, że ta teza jest idiotyczna, że wolałbym, jakby ten film był chociaż średniakiem. Nie no, bo żeby po prostu film był tak słaby, że aż dobry, co wpasowuje się w moją definicję z filmowej klasy B, gdzie specjalnie oglądam kijowe filmy, no musi jednak spełnić jakieś warunki. I w przypadku Hellboya... O kurde. No to jest kompletny chaos, który pierwszą połowę filmu spędziłem śmiejąc się, ale nie z filmem, tylko z filmu. No bo serio, nastawiłem się, dobra, no dziesięć procent na Rotten Tomatoes, mówią wszyscy, że kupa. Postaram się czerpać z tego radość w jakikolwiek sposób. No i rzeczywiście, pierwsza część filmu ma zalążki potencjału, natomiast głównie śmiałem się jednak ze scen, które no jak dla mnie były na granicy autoparodii, łącznie z taką, żeby dać jakiś tam malutki przykład, która przypomniała mi scenę śmierci z maski, jak to Jim Carrey robi to, co lubi najbardziej robić, czy Deadpool w dwójce. No koleś w poważnej scenie umiera na ekranie, a ja tylko słyszę, wiecie. No ale przechodząc przez ten absolutny chaos i rozgardiaż, jak już doszedłem do drugiej połowy filmu, no to naprawdę, przysięgam, skończyłem go oglądając dosłownie tak, na zasadzie, że na chwilę otwieram oczy i co chwilę się budzę. Pomimo że jadąc do kina tryskałem energią, ten film jak wampir wyssał ze mnie chęć do życia. Dwie godziny po filmie ziewałem. Żeby nie było. Może przypadek, wiecie, może akurat mnie trafiło zmęczenie, bo tam nie spałem, no ale true story, no po prostu jechałem podjarany do kina, że może obejrzę coś chociaż słabego, ale śmiesznego, a wyszedłem dosłownie ziewając, po prostu półprzytomny. Natomiast oczywiście już po kilku scenach skapnąłem się, że dobra, uprzedzenia uprzedzeniami, ale ten film rzeczywiście jest słaby, więc natychmiast z takiej analizy filmu przeszedłem po prostu do jego autopsji na żywym organizmie jeszcze, czyli dokonałem w kinie filmtopsji. Zastanawiałem się po prostu, dlaczego to nie gra. Wiecie, Co tutaj poszło nie tak? To praktycznie wszystko. Bo jak obejrzałem zwiastun, to pamiętam, że powiedziałem, to będzie albo arcydzieło, albo kompletny gniot, ponieważ widać, że twórcy idą na całość i jest brutalnie do pożygu, ludzie są rwani na kawałki po prostu, nie wiem, dla uciechy widza i element fantasy jest podkręcony na trzysta procent. Oczywiście to jest Hellboy, no to czego innego się spodziewać, ale w tego typu filmach komiksowych, powiedzmy, zawsze można zrobić tak, wiecie, dwa kroki mniej w stronę fantasy, żeby tak może troszeczkę bardziej niedzielnego widza zachęcić. I nie, oni tu poszli full odważnie, mamy fantasy i to dla dorosłych, R-rated jak diabli, przekleństwa, rwanie ludzi na strzępy i tak dalej. No i cytując klasyka, niestety polegli. Scenariusz to jest po prostu zlepek klisz i wątków, które jak się nad nimi zastanowię, to rozumiem, w jaką stronę to miało pójść, ale po prostu nie wyszło. Tempo filmu jest tragiczne. Przechodzimy po prostu przez sceny, jakby się komuś śpieszyło, jakby ktoś dziugał kijem tego montażystę, montuj szybciej, on musiał to po prostu zlepić szybko, w całość, następna scena, zlepić, następna. Ja nie mówię, że ja od Hellboya bym wymagał oczywiście, wiecie, trzydziestosekundowych spojrzeń głównego bohatera, dumającego nad czymś, prawda, w przestrzeni. Ja rozumiem, dobra, film akcji, fantasy, lecimy, sceny walki, ale mimo wszystko są tak zwane tajniki sztuki filmowej, jakieś podstawy, które tworzą sceny. Jak oglądacie zwykłe M jak miłość czy coś takiego, nawet nie wiecie, że oni też to wiedzą, że jest establishing shot, podchodzą bohaterowie, rozmawiają, rozmawiają. Wszystko ma jakieś tam tempo. Nudne, bez, beznadziejne w wypadku jakichś polskich seriali pewnie, albo innych zagranicznych telenowel, ale jakieś tam jest. A tutaj tempo to jest po prostu chaos, który doprowadzał mnie jako widza do szału. Co chwilę się łapałem po prostu za głowę, mówiąc, zaraz, w ogóle gdzie my jesteśmy? Dlaczego już go zdradzili? Przed chwilą był ten wątek, teraz ten, teraz ta, w ogóle o co tu chodzi? I oczywiście jak to w tego typu świecie jest milion informacji, które trzeba przekazać widzowi. No wiecie, kto jest kto, jakieś demony, jakieś potwory, przeszłość, przyszłość. Tutaj mamy w ogóle tyle wątków, jakieś są trolle, są jakieś kilka stowarzyszeń, które polują na demony. Jest nasz główny demon, jest wątek nazistów, którzy go tworzyli, jest wątek w ogóle króla Artura i Merlina i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. I wszystkie te wątki, czy bohaterowie i to skąd się wzięli i kim są, czy jakieś ogólne rzeczy dotyczące tego świata, są nam przedstawione w tragiczny, najgorszy, pozbawiony jakiejkolwiek kreatywności sposób. No po prostu słyszymy narrację. Na przykład dostajemy montaż o tym, skąd się jakiś bohater wziął. Ktoś nam opowiada, praktycznie mówiąc prosto, w zasadzie: widzowie, to jest ta postać, zrobili mu to, stąd ma moce, stał się taki, wtedy i teraz jest taki. Albo jeszcze lepiej, jak dwójka bohaterów się spotyka, jest taka jedna scena z wiedźmą, o której jeszcze potem coś powiem, gdzie dosłownie zaczynają takimi zdaniami w stylu, całkowicie zmyślam tekst, ale witaj, wróżko zębuszko, która została skazana przez tego na tyle i tyle lat, tyle lat temu i teraz chce się zemścić, bo to i tamto. Ja też chcę się zemścić, bo mi też zrobili to i tamto wtedy i wtedy i dlatego teraz... Po prostu kurwa no...
Dziękuję, kapitanie ekspozycji scenariusza! Potrzebowaliśmy tej kwestii, żeby się nie pogubić w filmie. I znowu, nie mówię, żebym chciał od tego filmu narracji wizualnej, gdzie bez słów, dzięki pracy kamery, wiecie, jakimś innym rzeczom związanym z budową kadru, żebyśmy zrozumieli wszystko to bez słów. Nie, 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 ja, ja rozumiem, czasem trzeba powiedzieć wprost, tak, oni, prawda, ganiają za demonami, a ten powstał trzysta lat temu, ale kurwa, no nie w każdej scenie, nie każdą postać, nie każdy wątek na skróty, bo to jest po prostu praca na skróty. A tym ludziom zapłacili za scenariusz, no. Oczywiście wszystkie te wątki dodatkowo są totalnie szablonowe, typu relacja Hellboya z jego ojcem, którego gra świetny Ian McShane. Ja wiem, o co im chodziło. Oglądając film rozumiem, o co chodziło. Tę relację widziałem na ekranie milion razy, więc to też nie jest nic odkrywczego i nowego, ale rozumiem koncept, tylko w praktyce zero chemii, zero emocji, zero jakiegoś w ogóle... No, no, no puste tekturki na ekranie, które mówią swoje dialogi. Dodatkowo efekty specjalne. No słuchajcie, <laughs> tutaj no, dwa tysiące dziewiętnasty rok, czy ja muszę mówić coś więcej? No poza dosłownie jakimiś tam trzema rzeczami na krzyż, typu wielkim make-upem głównego bohatera, no to C G I jest tutaj w prawie każdej scenie i wielokrotnie jest tragiczne. Są momenty okej, ale większość jest naprawdę takich, że no jest, jest słabo, po prostu jest słabo. I najzabawniejsze w tym, jak bardzo reżyseria mi się nie podoba, jest to, że Neil Marshall to jest człowiek, który między innymi zrobił dwa odcinki Gry o Tron, o których teraz, prawda, o której teraz mówimy cały czas, robię przypomnienia i dwa odcinki. Nie wiedząc, że to on je zrobił, nie sprawdzałem, robiąc te przypomnienia, a muszę zacząć sprawdzać, kto je reżyseruje, nie? Ale dwa odcinki zrobił właśnie on. Bitwę o Blackwater, czyli dziewiąty odcinek drugiego sezonu, i ósmy odcinek czwartego sezonu Watchers on the Wall, czyli bitwę o mur z dzikimi. Dwa odcinki, które chwaliłem między innymi, a w zasadzie głównie za reżyserię, za tempo, że wiecie, świetnie było zbalansowane wszystko, no co tu się stało? No co, panie Nil, Nilu, Nilowi, Nilem, panie Marshall, co się stało, no? Zawsze tak sobie wyobrażam, że dali mi poprzeprowadzać wywiady z jakimś takim reżyserem i wiecie, wszyscy tam, tak, tak, kocham film, tutaj panie reżyserze, świetna robota, oczywiście, tutaj co by chciał pan powiedzieć, co chciał pan przekazać tą historią i podszedłem ja i what the fuck happened, man? What the fuck happened? Nie, no ale serio, słuchajcie, no ja lubię tego typu filmy, lubię Konstantina serial i film, lubię pierwszego Hellboya, chociaż nie oglądałem go dziesięć lat, więc no... No ale na pewno był lepszy, na pewno był lepszy. Właśnie, co do aktorów. To nie, oczywiście, David Harbour to nie jest Ron Perlman, tak? Ron Perlman był idealny i specyficzny. Ale David Harbour, którego pewnie tak samo jak ja wy znacie głównie z roli w Stranger Things, tego policjanta, który też był taki charyzmatyczny, z problemami życiowymi, ale wiecie, facet z jajami powiedzmy, jak dla mnie pasuje. W sensie jakby spoko, bo ktoś musi przejąć tą rolę. Ja wiem, że to ciężko, tak samo jak z Wolverinem, będzie nam ciężko w przyszłości, no ale ktoś musi, spoko. Tylko problem jest taki, że po pierwsze to scenariusz nie daje mu w ogóle jakby możliwości, żeby błyszczeć, a po drugie, no to ciężko powiedzieć, że on robi złą robotę, ale cały film miałem wrażenie, że spod tego make-upu i on po prostu nie może ruszyć twarzą i Jedynie wiecie, nie? To takie... Tekturka, po prostu tekturka człowiek. Make-up sam sobie wyglądał bardzo dobrze, to jakby nie mogę zabrać. Ale miałem takie wrażenie, że gdybym w życiu nie słyszał o Hellboyu, nie oglądał poprzednich filmów, to byłbym bardzo skonsternowany w trakcie oglądania i zdezorientowany, co ta postać chce przekazać, co ten aktor, czy jaki jest jego charakter, bo cały czas mam wrażenie, że jest tekturka, która tylko odpyskuje trochę bohaterom, żeby pokazać, jaki to jest, wiecie, wygadany i im to nie wychodzi. I to się wiąże z kolejnym punktem, czyli ton filmu. To jest znowu bałagan, jak wszystko w tym filmie. Bo ja rozumiem, co chcieli zrobić. Chcieli zrobić Deadpoola. <laughs> Po prostu, wszyscy chcą być Deadpoolem. Czyli wiecie, z jednej strony krew, flaki, fantasy, wiecie, nie? Wszystko fajnie, ale z drugiej strony humor, troszeczkę czarnego humoru, troszkę żartów, główny bohater taki, wiecie, jak Tyrion w Żartów, trochę tam coś odpysknie, coś, nie? Ja wszystko rozumiem, ale to kompletnie nie wyszło, ponieważ z żartów jakby zamierzonych, może zraz się z czegoś uśmiałem, z jakiejś tam gry słów, natomiast cały czas śmiałem się jakby z beznadziejnej jakości filmu, z błędów stricte filmowych. A jeśli chodzi o to, czy to on miał być śmieszny, czy bardziej fantasy, przygoda, a może miał być straszny, trochę horrorowo, no bo jednak taka tematyka, nie był żaden. Nie czułem w stosunku do tego filmu nic. Nie było ani strasznie, ani śmiesznie, ani przygodowo. Zlepek szablonowych scen w kiepskim C G I, z aktorami, których po prostu no, są zmarnowani. Ja naprawdę nie wierzę, że wszyscy aktorzy są tacy źli akurat w tym filmie. Reżyseria, scenariusz, to jest złe, przez to dobrzy aktorzy nie mogą się odnaleźć. Mamy bohaterów Alice, która jest prawie Domino z Deadpoola dwójki i Koreańczyk z Losta, nie pamiętam jak się nazywa, Kim ma na nazwisko, tak? Znowu, no wiem, o co im chodziło z tymi postaciami, ale po prostu bleh. Po prostu, wiecie, to jest to, co właśnie wyszedłem z kina i tak sobie normalnie zawsze gadamy w drodze do domu z kolegą Krzysztofem i wiecie, no wymieniamy opinie i tak dalej. Teraz usiedliśmy w samochód i stwierdziliśmy, musimy o tym rozmawiać w ogóle. No nawet mi się o tym nie chce rozmawiać. No zresztą, oczywiście w filmie są takie absurdalne rzeczy, że aż pamiętam jedną reakcję Krzysztofa jak mini spoiler z filmu, ale bardzo, bardzo mini zresztą, umówmy się, tak? Jest postać takiego świniaka, który notabene jako postać mi się podobał, jako koncept fantasy. Jest kilka takich, wiecie, ciekawych rzeczów, rzeczów, Boże. Rzeczy! No, tak samo jak zresztą ta wróżka, powiedzmy, o której wspomniałem. Fajny koncept jak na przerażającą, obrzydliwą kreaturę. Mówię, no potencjał był w tym filmie, no to jest Hellboy, no potencjał był. No w każdym razie są zaczarowane skrzynki, z których tylko mnich może zdjąć zaklęcie, coś takiego i nasz wielki, wielka świnia, wielkie, nie wiem co to było, wbija się do zakonu, zabija wszystkich mm, tych zakonników, mnichów i ostatniemu wyrywa pół twarzy czaszki, znaczy chodzi mu o język, ale film jest brutalny, więc pół twarzy mu wyrywa. Taki poziom brutalności swoją drogą, nie? I bierze jego język, wsadza sobie do tej świńskiej gęby i dosłownie jego głosem wypowiada dwa zdania. <laughs> Naprawdę, żeby odczarować tą skrzynkę, bo tylko jego głosem mógł. <laughs> No i Krzysztof w tym momencie się na mnie nachylił z takim: to chyba tak nie działa. Na co ja mu odpowiedziałem: No wiecie, są takie wątki w tym filmie, o których nawet mi się nie chce gadać. No Mila Jovovich jako ten czarny charakter, to w ogóle nawet nie ma o czym mówić, no. Hellboy dostaje ode mnie trzy. Mogło być gorzej. Jest dużo potencjał i w tych aktorach, i w całej historii. Spoko temat, ja lubię tego typu rzeczy. Jakby nie czytałem komiksów Hellboya, ale widzę, że mnie to interesuje. Jak będę robić kolejnego, to powiem, chętnie obejrzę. Jeśli film będzie dobry. Czyli i tak obejrzę, no ale chciałbym, żeby był dobry. Bo się okazuje, że jednak słabe nie zawsze jest śmieszne. No dla mnie nie wypał. Aczkolwiek widzę pewną część publiczności, która powie, że eh, było spoko, no nie? Właśnie wiecie, jeśli lubicie świat fantasy i taki brutalny i ten... No ale z perspektywy stricte filmowej muszę powiedzieć nie. Kibicowałem, trzymałem kciuki, zawiodłem się jak skurczysyn, wyszedłem z kina ziewając i no po prostu nie. <laughs> A teraz przed nami Gra o Tron, drodzy Państwo, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.